Kilka miesięcy temu nawiązaliśmy współpracę z Fundacją dla Środowiska z Koszalina. Fundacja umożliwia wykorzystanie środków z 1% odpisu z państwa PIT-ów.
Dzień dobry, jesteśmy w Bolkowie przed szkołą podstawową. Chcemy Państwa zachęcić do wsparcia naszej inicjatywy i oddania 1% podatku dochodowego na remont naszej szkoły. Można to zrobić, wypełniając deklarację podatkową, wpisując KRS Fundacji Nauka dla Środowiska 0000 146 454 z dopiskiem Szkoła Bolkowo.
Gorąco zachęcam Was do tej inicjatywy. To Was nic nie kosztuje, a efekty mogą Was mile zaskoczyć.